Kto cię najbardziej zaskakuje?
Marta i Paweł z programu Rolnik szuka żony, dlatego że to są osoby, które nigdy nie miały kontaktu z mediami wcześniej, które są zupełnie świeże i nagle nie widzimy tylko postępów tanecznych, ale widzimy także to, jak oni otwierają się przed kamerą, jak oni potrafią nagle na samym początku mają problem, żeby wypowiedzieć się przed kamerą, a później nagle dyskutują, opowiadają, są wręcz stworzeni, wydawać by się mogło, do tego, żeby występować na scenie.
Patrzę na nasz czerwony dywan, a na nim Anna Matysiak i Stanisław Karpiel-Bułecka, Paweł Cieślak, Oliwia Górniak i Roksana Węgiel, czyli silna reprezentacja trzeciej edycji programu Dance, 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 jednego z najważniejszych programów wiosennej ramówki Telewizji Polskiej.
I to jest, no oni się bardzo rozwijają, nie tylko właśnie pod kątem tanecznym. To jest takie, z angielska mówiąc, human story, czyli historia człowieka, bo tutaj właśnie nie tylko chodzi o ten taniec, oczywiście to jest program o tańcu, ale również o przełamywaniu barier, a w tym wypadku nie jest tylko przełamywana bariera tańca, ale także tej, tego wstydu przed kamerą, a chyba zna to każdy w dobie Instastory, kiedy nagrywamy coś i nie wiem, czy Państwo też, ale czasami zdarza się, że nagrywamy to na przykład pięć razy, bo nie jesteśmy zadowoleni, a przecież jesteśmy tylko my i obiektyw, ale kiedy pojawiają się wszyscy operatorzy, mnóstwo zamieszania, wiele osób na planie, to wtedy dopiero ten stres naprawdę daje się w kość.